Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak osoba odpowiedzialna za ten nowy regulamin dotyczący chociażby tych gier mobilnych, hazardów w tych grach mobilnych, zostaje zwolniona? No właśnie, było 80 bilionów dolarów, nie ma 80 bilionów dolarów i nie ma osoby, która była za to odpowiedzialna. Był i go nie ma. Najprawdopodobniej został zwolniony. Zresztą, wpisując sobie jego imię i nazwisko chociażby tutaj w przeglądarce, jesteśmy w stanie zaobserwować pełno artykułów, które twierdzą, że został chłop zwolniony. Był i go nie ma. Czyli co, jeżeli serio jest to prawdą, a najprawdopodobniej jest to prawdą, bo wartość generalnie takich wielkich graczy, jak chociażby założyciel Buffa, poleciała w górę po ogłoszeniu generalnie tej informacji w mediach, no to co, jesteśmy bezpieczni najprawdopodobniej. Ogólnie śmieszna sytuacja, że poniekąd tak chiński rząd zareagował, bo daje zielone światełko dla inwestorów, że ej, słuchajcie, w sumie to rzeczywiście ten hazard w tych grach jest, w sumie to chcieliśmy to zmienić, ale nie, straciliście pieniądze, straciliśmy ogólnie dużo pieniędzy, no to nie zmieniamy, to w sumie to jednak wiecie, dzieci mogą tam otwierać skrzyneczki, może być, może być, spoko, spoko, my zamykamy oczy. Generalnie śmieszna sytuacja, śmieszny ziomek był i go nie ma najprawdopodobniej. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Czy wy się cieszycie, że najprawdopodobniej no jesteśmy bezpieczni i rok 2024 zapowiada się jednak bardzo, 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 ale to bardzo fajnie. No koniec końców rok smoka, co nie? Nawet tutaj Eternal Fire wyleciało mi na górną, no. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i pamiętajcie, że macie na Discordzie konkursik na 20 Paysafe Card, możecie podesłać swoją choineczkę na event świąteczny, a gdyby było tego mało, możecie wesprzeć mój kanał, gdzie po prostu będziecie mieli masę, masę bonusików i zwróćcie uwagę chociażby na ilość materiałów, która została przygotowana dla was, jak wesprzecie mój kanał. Jest ogromna, ponad 95 materiałów nagranych przez ostatnie 2 miesiące, co średnio daje dużo materiałów na dzień. Dobra, trzymajcie się, no i cześć.